Cześć, strony Oksior8 i dzisiaj no bardzo stała się bardzo dziwna rzecz.
Otwieraliśmy,
No, otwieraliśmy, jak dzisiaj możecie zauważyć, dzisiaj był Megabox w przecenie, nabiłem se Karla na 15. No i brat mi otwiera, no i tak, i było 7 rzeczy. No pierwsza to była gadżet do Rosy, ale druga to po prostu była Tara. I tak się przyznaliśmy, że normalnie nie wiem, po prostu mam już trzeci raz 7 rzeczy.
że było 7 rzeczy.
Możecie zobaczyć na jeszcze jednym odcinku, który był, że tam trafiłem gadżet do Mortisa i nową postać. Ale ogólnie się cieszę z tego, że w ogóle trafiłem jakąś postać, no bo myślałem, że już będzie taki, znaczy nie, że Crow, ale myślałem, że w ogóle nie będzie postaci, więc się ucieszyłem.
Crow.
Ale pewnie niedługo odcinek pojawi się, jak wbijamy na 10. rangę, no, Tarę. Więc no, do zobaczenia, kiedy nagram odcinek.
I łapki w górę.
O, właśnie, łapki w górę dla mojego brata, żeby miał na doładowanie. Nie, to oczywiście był taki żarcik. No ale i wbijajcie na konto Bartek Krynicki i tam będzie ten.
I na moje konto też.
No, będą też się pojawiały pewnie odcinki niedługo.